Temat rabinicznych obrzędów w Sejmie jest wałkowany na wszelkie możliwe sposoby, jednak moim zdaniem brakuje tutaj najważniejszego, czyli dokładnej analizy przesłania rabina, które wygłosił na moment przed odpaleniem świeczki. Dlatego też postanowiłem nadrobić to ogromne niedopatrzenie, więc zapraszam. Witam Was. Zastrzegam, że w tym materiale będziemy bazować tylko na słowach rabinów, tylko na zweryfikowanych zapisach ze świętych według ortodoksyjnego judaizmu księgach oraz na najstarszym żydowskim czasopiśmie, czyli pełen cymes. Rabin mówił wiele na temat tolerancji i innych pięknych wartości. I od tego zacznijmy.
Święto Hanuki, słowo Hanuka po hebrajsku to jest rdzeń słowo chinuch. Chinuch, wychowanie. Są dwa słowa po polsku. Wychowanie i edukacja. Edukacja to jest zdobyć wiedzę. Wiedzieć jak najwięcej i wtedy mieć dobry zawód. Wychowanie to po prostu penetrować u dziecko dobre cechy. I świadomość do tego, że on nie jest jedynym na świecie, są inne osoby. I jest coś takiego, które się nazywa wolność religia, wzajemnego szacunku, tolerancję. I od 2 dni ja widzę tutaj ogromna fala tolerancja, coś niesamowite.
Piękne, równościowe słowa, prawda? Ja zwracam Waszą uwagę na konstrukcję. Otóż mówił o dobru, które przyszło ze strony Polaków, czy nie wiem, posłów, kogo on tam miał na myśli, ale dobru, które przyszło do niego. No i potem, że nauka dziecka, geneza nauki, z której bierze się dobro, poszanowanie do innych religii, wolność religijna, tolerancja jest zawarte w słowie chinuch od Hanuki, czyli w ogóle to dobro, tolerancja to w ogóle jest od Hanuki. Otóż słowo chinuch nie dotyczy nauki wolności religijnej, tolerancji, poszanowania innych, tylko to jest nauka ukierunkowana na zgłębianie religii judaistycznej. Najprawdopodobniej chodzi tutaj nie tyle co o judaizm, ale o Talmud, o zgłębianie tajników Talmudu. Więc śmiem twierdzić, czy akurat kilkaset lat temu w nauce stricte o jednej z religii jest mowa o wolności religijnej, o poszanowaniu innych religii i tego typu wspaniałe słowa, które, no kurde, słyszymy na co dzień, ale to jest osiągnięcie ostatnich kilku dekad, prawda? Kilkaset lat temu już nie mówimy o Talmudzie, nie mówimy o religiach monoteistycznych, no ale W społeczeństwach nie mówiło się o tolerancji. Ludzie inaczej odnosili się do siebie. Też nie było otwartych społeczeństw, tylko ludzie żyli w zamkniętych grupach i byli lojalni w stosunku do siebie, a gdzie mówić tutaj o jakichś abstrakcjach i innych religiach, prawda? Więc moim zdaniem tego typu piękne słowa, jasne, że tak, w stosunku do Chinuch, nauki stricte monoteistycznej, no są nadużyciem.
Ja sobie myślałem, kiedy zapaliliśmy 2 dni temu, że to już 17 rok z rzędzie i za rok będzie 18. A 18 to jest bardzo, bardzo pozytywna liczba w tradycja żydowska. 18 to chaj, to życie.
Tradycja żydowska to bardzo ogólne stwierdzenie. Tutaj mieliśmy w sensie stricte do czynienia z kabalizmem numerologicznym. Żeby nie było, że ja sobie coś wymyślam, to rabin na stronach Chabadu tłumaczy, co to jest kabała. Czytać nie będziemy, dla chętnych można sobie wejść, kliknąć i się dokształcić. Jedziemy dalej.
To jest dokładnie to, co my potrzebujemy żyć i być związane z te bardzo podstawowe wartości. Wartości takie, które mówią, że mrok, nie będziemy z nim walczyć fizycznie. Nie ma jak. Nie ma po co. Mrok będziemy rozpraszać przez światło. I szczęścia mamy, że mało światło może rozpraszać dużo mroku. I to jest ta ceremonia. Zapalenie świec chanukowe, zapalenie światło, tolerancja, wzajemnego szacunek i wolność religii w pełnej tego słowa znaczenie w sposób taki, że jeśli chodzi o dobra, nie będziemy zadowalać się tym, co robiliśmy wczoraj. Pierwsza noc Chanuka zapaliliśmy, jedna świeca, było piękne. Na drugi dzień dwie świece. Na trzeci trzy, aż dzisiaj wieczorem 8. 8 świec to w judaizm, w kabale to jest symbol nadprzyrodzoność, nieskończoność, coś nieograniczone.
Czyli rabin sam powiedział o kabale. Swoją drogą takie zabawy cyferkami, no na poważnie, takie szukanie sensu życia w cyfrach pokazuje, jak judaizm bardzo rozjechał się z chrześcijaństwem, prawda? Oczywiście ja nie oceniam, ja tylko stwierdzam fakty.
Każdy z nas, każdy człowiek na świecie, który został stworzony na podobieństwo Boga, ma dobra nieograniczone, które powinien odkryć i udzielić z innymi.
Uchwyciliście ten fragment?
Każdy z nas, każdy człowiek na świecie, który został stworzony na podobieństwo Boga.
Czyli w tej konstrukcji gramatycznej jest dopuszczana możliwość istnienia innych, którzy nie są stworzeni od Boga. No,
Precyzując, stworzeni na podobieństwo Boga, czyli stworzeni przez samego Boga. Logiczne jest, że reszta została stworzona przez inny byt, ewentualnie również przez Boga, ale już nie na jego podobieństwo.
zgaduję w domyśle, no chyba troszkę gorsi, prawda? Owszem, to może być przejęzyczenie. Nie możemy zapominać, że rabin no, w Polsce jest od chyba 20 lat, no bo skoro mówi, że teraz to już jest 17. Hanuka, czyli no prawie 20 lat i no dobrze mówi po polsku, aczkolwiek no wiadomo, tak? Czasem ktoś może kaleczyć, tak to bywa. Jednak no, ja uważam, że jeżeli wygłasza się publiczne przemówienia, no to trzeba by było język podszlifować na tyle, żeby, tym bardziej w dysputach religijnych, prawda, żeby nie trzeba było się czegoś domyślać. No bo właśnie, albo mamy tutaj przejęzyczenie, no bo w końcu rabin mówił bardzo wiele o tolerancji, o poszanowaniu innych religii, tak? A w końcu ci, którzy są od Boga stworzeni, to mają wszystko, a ta reszta nie ma nic. Albo jednak mamy na chwilę przed zapaleniem świecy chanukowej odwołanie się do zapisów Najświętszej w judaizmie rabinicznym Księgi Tania. I teraz, żeby nie było niedomówień, według rabina Stamblera to jest Najświętsza Księga Rabiniczna. Według niego to, jak tutaj to było, to jest główna księga filozofii Chabadu, cytując za oficjalną stroną Chabad Polska, należącą do rabina. Tania jest głównym dziełem filozofii Chabadu i podejścia Chabadu do mistycyzmu hasyckiego, ponieważ definiuje swoją ogólną interpretację i metodę. I to tak na razie zostawmy i przejdźmy do artykułu The Jewish Chronicles, czyli najstarszego żydowskiego czasopisma, które nieprzerwanie chyba, no ale w każdym razie <laughs> jest wydawane od 1941 roku, do artykułu, czy Lubawiczowska Księga Chabad jest naprawdę rasistowska. Z dużym znakiem zapytania oczywiście. I autorem artykułu jest rabin Itzhak Shochet, rabin Zjednoczonej Synagogi Mill Hill z Wielkiej Brytanii, w każdym razie, nie wiem, czy Londyn, czy Wielka Brytania. Patrzyłem na Wikipedii, no duża wspólnota. No i on broni tych zapisów, że jednak nie są, ale podaje ten sporny, problematyczny zapis. Zapis już powiem teraz dotyczący stworzenia świata, czyli no, podstawy podstaw, tak jak mówi rabin rabin Stambler. Podstawa filozofii, nie? Dusze narodów, czcicieli bożków pochodzą z innych nieczystych skorup, które nie zawierają żadnego dobra. Jak stwierdzono w Ec Chaim, rozdział 49, trzeci. No i to się nazywa fachowo drzewo życia, czyli akt stworzenia. No i taka ciekawostka, no okazuje się, że w tym uniwersum, w tej religii chyba nie obowiązują te zapisy story o 7 dniach, nie wiem, tak sobie gdybam, prawda? No bo w każdym razie mamy jakieś nadpisanie tego, tak? Może doprecyzowanie, że tutaj 7 dni w ogóle człowiek tam w tym takim dniu, <laughs> ale właśnie, takie wchodzimy tutaj w szczegóły, nie? Rabi się gimnastykuje, że to jest z XIX wieku, że to tak nie można odczytywać dosłownie. Kiedyś mogli odczytywać, ale teraz już nie wypada, że to wcale nie jest podobne, ale tak jednym ciągiem mówi, ale zawsze można stosować się do praw Noachitów i wtedy już nie będzie się miało tej duszy takiej, w sensie chodzi o plewy, to bo zaraz sobie poczytamy w oryginale, albo że no w tych plewach, te duszy, takie odpadki, to tam i tak jest cząstka Boga, więc zawsze coś jest, prawda? Może nie tyle, co każdy by sobie chciał w takim równościowym przesłaniu, ale chociaż troszeczkę jest. Więc czy to się broni, czy nie, ja nie będę jako, no chyba <laughs> na pewno takie te plewy, dusza, no to ja nie będę oceniał, ale rabin wskazał konkretny zapis i ja sobie poszukałem tego zapisu w języku hebrajskim, żebyśmy dotarli do źródła. No jakoś tak się stało, że dotarłem na główną stronę Chabadu, na cały świat, na galaktykę, nie? I będziemy mieli te sporne zapisy w oryginale. Czym nie są dusze narodów świata, są one z reszty nieczystych plew, w których nie ma żadnego dobra, jak napisane w Ec Chaim Sher 39, rozdział 3. I cała natura narodów jest niewolnikiem niewolnika. Całe dobro, które narody świata czynią, czynią ich dla własnego dobra, bo ich dusze są taką skorupą, że nie ma w ogóle dobra. Z jednej strony widzimy, że to się nie odnosi do konkretnych ludzi, ale już nie cytując tego rabina z Wielkiej Brytanii, no mówi wprost o ludziach, tak? To nie jest interpretacja, co moglibyśmy tak też postrzegać na zasadzie takich naszych stereotypów. A Francuzi są tacy, Niemcy są tacy, nie? A tutaj byłoby, cała reszta byłaby wrzucona do jednego wora, tylko rabin wprost, tłumacząc, że to wcale nie jest podobne, Mówił, że no, to dotyczy konkretnych ludzi. Nie? To już macie w linku, to już nie będziemy tak daleko wchodzić. Wykładając coś w tym stylu, takie zapisy, czy tam rzeczywiście jest miejsce na zapisy dotyczące tolerancji innych religii, wolności religijnej, czy to się kompiluje? Oczywiście ja zaznaczam, że słowa z tego Ec Chaim 39.3 no nie padły z ust rabina, nie padły publicznie, więc tego nie możemy zarzucić, tylko słowo o tolerancji i w ogóle, jak to się wszyscy kochamy, jaka jest wolność religijna w Polsce. No tyle, że ten zapis, cała ta księga, do której ten sporny zapis należy, no jednak na stronach Chabadu widnieje jako dzieło, jedno z najważniejszych dzieł. Ale zanim do strony Chabadu, to połączenie zapisów z autorem, w sumie z tym, co spisał, bo ktoś inny wymyślił, a tutaj zostało to spisane jeszcze przez kogoś innego. Za spisanie tego Ec Chaim, czyli drzewa życia, odpowiada Chaim Vital. No i teraz na polskim Chabadzie nie spisał swojego dzieła jakiś tam rabin. Podstawowe założenia kabały luriańskiej przedstawił jego uczeń Chaim ben Josef Vital w księdze Ec Chaim, Drzewo Życia, czyli to są te zapisy, o których mówimy. No, czyli traktujcie to jako taką ciekawostkę, bo nie będziemy wnikać, czy rabin się przejęzyczył, czy chodzi o meandry języka polskiego, czy może jednak jest to nawiązanie do najważniejszej, ja to zacytuję, do głównego dzieła filozofii Chabadu. To nie będziemy wnikać. No, szkoda, że poseł na Sejm Grzegorz Braun zamiast tej akcji z gaśnicą nie był na miejscu, na przykład podczas streamowania przez Szymona Hołownię na żywo tej uroczystości, no nie spytał się o te zapisy, bo w końcu rabin mógłby wyjaśnić, doprecyzować, prawda? No trudno. Może na 18. <laughs> Na 18. rocznicę, na 18. spotkanie, edycję przepalania świec, ktoś się spyta, jak tutaj z tymi zapisami jest, żeby rabin nam wszystko pięknie wytłumaczył. No i to tyle na dzisiaj, to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś was nie ominęło, czy coś by was zainteresowało. No i oczywiście zapraszam na kanał z giereczkami. No i dziękuję za wasze wsparcie. A pamiętajcie, każdy z was jest realnym wsparciem. Wystarczy, że jesteście. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.